Dobry wieczór wszystkim. Ącki jak zwykle na posterunku. Godzina 1:30. Autko ściągnięte już z ronda. Powązkowska Maczka. Drobne uderzenie, które spowodowało pęknięcie belki tylnej. Autko na rolce. Tak to wygląda. Platforma. I jedziemy na serwis zostawić w poniedziałek. Prawdopodobnie będzie już mogło jeździć o własnych siłach. Pamiętajcie, do Waszych usług Ącki Pomoc Drogowa o każdej porze dnia i nocy. 500 163 791. Prawdopodobnie najlepsza, najlepsza pomoc drogowa w Polsce. Ącki Pomoc Drogowa.